Sorry.
Ale nadzieja... Futbol.
W poprzednim odcinku.
Tu na cyklopów wygrali.
Gol! Lur!
Już po wszystkim. Ksenonsi pokonali Cyklopsów 3-0.
Jak będziemy z nimi grać, to po nas.
Co? Rocket nie chce do nas wrócić?
Mówi, że nas nie potrzebuje.
D'Jok, wiesz, że musimy mieć Rocketa, żeby zdobyć puchar. Wracaj tam i przekonaj go.
Technoid na wszelki wypadek zatrzyma ambasadora Księżyca Obia i jego żonę. Nie wiemy, co robili w pobliżu miejsca wybuchu.
Trzymają ich tam jak więźniów. Znam kogoś, kto może pomóc.
Pod jednym warunkiem. Twoi rodzice powiedzą całej galaktyce, że nie miałem nic wspólnego z wybuchem na Shadow.
Obiecuję. Kiedy ruszamy?
Arch chce, żebyś wrócił.
Powiedzcie mu, że jestem zajęty.
Dlaczego słowo cyklop jest ocenzurowane?
Jest sposób, by wyciągnąć Rocketa ze sfery. Trzeba go tu pokonać.
Nie wiem.
I właśnie to zamierzam zrobić.
To jest faktycznie cyklop.
Nowe zasady.
Znaczy się pierwsze, jedyne co mi przychodzi do głowy to ze względów może nie no. Nie wiem. Boję się. Nie chcę mówić. A było napisane, że niepełnosprawność. Cyklop? Niepełnosprawność?
O, co ci się stało? Zjadłeś swoje jarzynki?
Co to?
Micro Ice, uważaj!
Koszmar.
A, ale mnie brzuch boli. Ach, już wiem. Nigdy więcej nie zjem tamali z automatu.
Hej, Micro Ice, wstajesz już?
Tamali?
Świetnie. Też palisz się do treningu?
Tak, jasne. Strasznie się palę.
Ciekawe. Wyskakuj z łóżka i chodźmy.
Hej!
Czuję, że dzisiaj będzie wspaniały dzień.
O,
Dzięki Moziu, pozdrawiam również.
A ja czuję, że twój dobry nastrój zaraz pryśnie.
Nagroda za Soniego Blackbonesa wynosi 4 miliony jednostek. Pomóżcie Technoidowi zapewnić bezpieczeństwo w galaktyce.
Oj.
Spokojnie, ojciec oczyści się z zarzutów, zobaczysz.
On nie chce nikogo słuchać, to strata czasu. Warren spróbuje walczyć, ale Rocket jest teraz inny.
A, bo Warren będzie w tym.
Nic go nie obchodzi.
Jak się to zwało?
Tak.
Netherballu. Żeby pokonał Rocketa.
Więc co robimy, trenerze?
No.
Będziemy grać i wygrywać mecze. Z Rocketem albo bez niego. Mark, musisz nauczyć się kilku zagrań Rocketa. To pomoże drużynie.
Postaram się.
I pamiętajcie, że wielkie drużyny nie boją się nieoczekiwanych sytuacji i radzą sobie. Taką jest Snow Kids.
Tak jest!
Cześć, Aksern.
Artegor, jak się czujesz?
Dużo lepiej, dzięki. Masz chwilę?
Artegor trenerem Snow Kidsów zostanie zaraz. Pa, co się dzieje? Nie spoileruj, ale się domyślam. To nie spoileruj.
Sonny, zlokalizowałem więzienie Technoidu. Z danych komputerowych wynika, że będziemy tam za kilka godzin.
Słyszałeś, Arti? To już niedługo.
Patrz na nią, jest wyczerpana.
Lepiej jej będzie w kabinie. Czuwaj nad nią.
Oczywiście.
Cześć, Yandere.
Nadal uważam, że nie należało zabierać tej dziewczyny.
Mam pewien plan.
Ty tu rządzisz. Ta częstotliwość jest bezpieczna.
Sonny, nie przeszkadzam ci?
Nie, mów, Clamp.
Powinieneś to usłyszeć.
Sonny, Brim Simbra ze Stowarzyszenia Fluxa powiedział, że ten wybuch na Shadow to był jakiś patent z Fluxem. Wiesz, o co chodzi?
Nie, ale mogę zgadnąć. Dziękuję ci bardzo za tę wiadomość. Chyba Clamp miał rację z niewidzialnym Fluxem.
Uważaj.
Oj.
Złe wieści.
A co to znaczy?
Że już wiemy, co kryje się za Netherballem.
Co się stało, że tak wcześnie?
Flux. Blaylock pobiera flux ze sfery.
Nie wiem. Wstałem dobrze.
Tylko że w sferze flux staje się niewidzialny.
Ściąga go z nich wszystkich. Kernor, Uambu, Lur, Rocket. To najpotężniejsi gracze.
Miesza flux. Nikt tego dotąd nie próbował, nie wiadomo, jaką moc może otrzymać. I temu służy sfera. Mogłem zgadnąć. To nas doprowadzi do Blaylocka. Uwolnimy ambasadora i wracamy na Genesis. Znajdziemy go.
Dobrze, Sonny.
Hop, hop, hop i w lewo, hop i w prawo, hop, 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 hop. To wcale nie takie proste.
Gol, panie ambasadorze. Zostaw to naszej utalentowanej córce.
Jakie cudowne miejsce. Patrz na te kwiaty.
Wiesz, że cię kocham.
Taki teraz jestem. Trudno.
Nie chciałem cię przestraszyć. Coś się stało?
Wszystko jest w porządku.
A tak naprawdę?
Jestem u piratów. Rocket odszedł, a rodzice są w więzieniu. Masz więcej pytań?
Nie jesteś u jakichś piratów, tylko u Soniego. Nie martw się, Sony wszystkim się zajmie. Zobaczysz.
Nie uwierzę, że jedna osoba może zająć się wszystkim.
Sony może.
Artie, łatwo cię znaleźć, bo nigdy nie jesteś tam, gdzie powinieneś. Do kuchni, albo powiem Soniemu, żeby wyrzucił cię do śmieci.
A, zaraz wracam.
Dalej, nie obijaj się, szybko!
Hihi. Nie no, nie mogę okna otworzyć przez Ryszarda. Muszę go chyba stąd wyprowadzić. Śpi kamiennym snem.
Już wkrótce. Snowkids przeciwko Rykersom. Nie przegapcie tego.
Bloons? Grałem w małpy. Chryste, jak patrzę na nich, jak oni ćwiczą, to aż mi się nie chce <laughs> niczego. No.
Clamp, nie dostań zawału. Artegor tu idzie.
Nie!
Uwaga! Posłuchajcie mnie wszyscy. Chodźcie bliżej, mam dobre wiadomości. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Dostaniecie techniczne wsparcie do końca rozgrywek. Przedstawiam wam nowego asystenta trenera, Artegor Nexus.
Cześć, Snow Kids.
Artegor? Niemożliwe.
Co jest grane?
Co on tu robi? Artegor Nexus tutaj? Uszczypnij mnie, ja chyba śnię. Au! Tak się tylko mówi.
Przepraszam.
Dobrze, uspokójcie się. Pozbawiony smoga Artegor to dobry przyjaciel. Tak jak dawniej. To dla nas zaszczyt, że tu jest.
To zaszczyt dla mnie, Arch.
Na pewno zastanawiacie się, co ten facet wie. Ale jeżeli ktokolwiek w tej galaktyce zna słabości i mocne strony Snow Kids, to ja.
Tak, ale to jakoś nie pomogło Shadowsom.
D'Jok, teraz słuchaj. Macie wszyscy dawać Artegorowi wsparcie. Jego pomoc bardzo przyda się drużynie.
Oj.
Na początek proszę, by popracował z tobą, Mark.
Co?
I życzę sobie, żebyś robił to, co ci mówi. To dotyczy wszystkich. Gdzie jest Tia? Wiedziała, że jest trening. May, czy ty wiesz coś na ten temat?
Ale sprzeda koleżankę.
Nie jestem pewna, ale nie spała tej nocy u siebie.
Simbaj, czy przyszła może do ciebie?
Nie, Arch.
May, odnoszę wrażenie, że jednak coś wiesz.
Dzięki, Jasiek Mistrz.
Myślę, że mogła polecieć z Sonim, Black Bonesem i piratami.
Co?
Tia jest z moim ojcem?
Poleciała z piratami w środku. No tak, też tak zrobiłem.
Dowiedziała się, że jej rodzice są przetrzymywani w więzieniu Technoidu. To niesprawiedliwe. Sonny ma jej pomóc.
Ale jak znalazła ojca? To wszystko nie ma sensu.
Ja ją zaprowadziłam.
Co? Ale jak?
D'Jok, ja znam Corso. Przyszedł do mnie, żeby zapytać o ciebie. Sonny go prosił.
A więc mój ojciec mnie szpiegował.
Wcale cię nie szpiegował. Chciał zapewnić ci ochronę.
May, musimy mieć Tię na mecz z Rykersami. Rozumiem, że chodzi o jej rodziców, ale... Kiedy ona wróci?
Nie mam pojęcia, trenerze.
Niestety nie mamy nikogo, kto mógłby ją zastąpić.
Jest przecież ona. Mogłaby zagrać za Tię.
Ale jaja.
Yuki jest zawsze w odwodzie, gdyby Ahito miał jakieś problemy.
Jestem bramkarzem, a nie pomocnikiem. Nie mogę zmienić pozycji.
Każdy może zmienić. Przede wszystkim grasz w futbol, a ja nauczę cię atakować.
Do roboty.
<laughs> Oj.
Zająć pozycję, nie obijać się!
Oto mecz wjebany.
Nie tutaj, moja droga.
Lewandowski po tygodniu na bramie jakby sobie radził?
Pamiętasz?
Myślę, że mógłby dać radę, szczerze. Tylko trochę waste.
Ekstra.
Ćwiczenie jest proste. Mark, odbierasz piłkę klonom za czerwoną linią.
Lagi, lagi. Nie no, klony to... <laughs>
I natychmiast przekazujesz ją kolegom. Kiedy miną słupki, dokładnie podadzą piłkę górą do Yuki. Yuki, a ty główką i tylko główką zdobywasz jak najwięcej goli.
Tak, tak.
Dzięki, Holdzik.
Wszyscy zrozumieli?
Tak, jasne.
Jasne, oczywiście.
Oczywiście. Nie ma problemu. Jasne.
No to zaczynamy.
Oj, agresywne klonuchy.
Mark, broda do piersi, głowa prosto. Podążaj za piłką, to ci da siłę i panowanie nad sytuacją. Graj tak, jakbyś już miał piłkę.
Niech to lepiej zadziała.
Nie no, te klony to... Nie trafi, nie trafi. Dobrze. Dzięki, baberski kożuch. Bronić nie broni, trafiać nie trafia.
Cóż, to było upokarzające.
Kurwa.
Słuchaj, Yuki. Podstawą strzału głową jest kąt, pod jakim uderzasz piłkę.
Tak, kąt. Jasne.
Musisz zawsze ustawić się tak, by jak najmocniej kierować piłkę w dół. Uderzaj czołem i nigdy nie spuszczaj piłki z oczu, jasne?
Łatwo powiedzieć.
Bo i łatwo zrobić. Potrzebujesz trochę wprawy i dużo silnej woli. Jeszcze raz.
Może niech to klon zrobi.
Dobrze, a teraz trochę soli.
Nie no, muszę coś zjeść, bo znowu zrobię kolejną przerwę w ciągu gierki na jedzenie. Się okaże, że zaraz nic nie zagram.
Obrzydliwe! Moje sensory mówią, że dosyć już soli.
A więc trzeba je wymienić. Kazałeś mi dosolić. Cześć! Potrzebujesz czegoś?
Nie, nie. Przyszłam zapytać, czy pomóc.
Chwila, do lodówy skoczę, okej? Okej. Wy sobie oglądajcie, ja słyszę jak co.
Co gotujecie? Pachnie... Niebieskie?
Spróbuj. Ten człowiek mówi, że to nie słone, a ja mam najlepsze diody smakowe w galaktyce.
To pyszne, jak u mamy. Może wkrótce ją poznasz.
Moje sensory mówią, że ci nie smakuje.
To jedyny kucharz na pokładzie. Przyzwyczailiśmy się.
Tak? Jeśli myślisz, że potrafisz lepiej, to proszę bardzo.
Teraz też nie trafi. Spokojnie. Mówiłem.
Ja jestem bramkarzem.
Jesteś piłkarzem. Wstawaj i wracaj na pozycję. Nie będę czekał do odwilży na planecie Akilian. Wstawaj!
Ja wiem, co by dobrze robiła.
Się. Nie jesteśmy maszynami, ani Shadowsami.
Strzelała z główki, tylko musi poćwiczyć.
Idok, proszę nie wtrącaj się. Skoncentruj się na dośrodkowaniach.
Wszystko dobrze?
Raczej wszystko fatalnie.
Yuki, wstawaj! Jeśli nie jesteś dobra, zejdź z boiska.
Jestem dobra! Jestem Snow Kids! Słyszysz mnie?
Nie jesteś, przyszłaś dopiero. Jeszcze nie wygrali z tą żadnego meczu.
Żebyś to pokazała. Czy to jest zrozumiałe?
Ale podkrętki. Oddech, oddech! Bez oddechu to. O, a i to bramkę strzelić to.
Tak! Udało ci się! To było świetne!
Twoja kuzynka coraz bardziej mnie zadziwia. Chyba się w niej zadłużę.
Nie jestem zaskoczony.
Raz na 10 razy strzeliła.
Ty lubisz popełniać błędy, Micro Ice.
Tak, trenerze, rozumiem. Po prostu nie mogłam znaleźć właściwego kąta.
Znalazłaś właściwy kąt, Yuki. Ty tylko nie wierzysz w siebie, dlatego że się boisz.
A rosółek?
Mam zamiar nauczyć cię znacznie więcej.
Chyba całkiem wyzdrowiał, jak sądzisz?
Poważnie traktuję swoją rolę, jak wtedy, gdy razem graliśmy. Wiesz, Simbai, odzyskałem przyjaciela. Brakowało mi go.
Nadal jesteś zły?
A? Nie. Wiem, że Sonny chce dobrze. Bywa trochę nieporadny jako ojciec, ale chyba nie ma wprawy. Mam wrażenie, że tylko mnie zależy na zdobyciu pucharu.
Czemu tak mówisz?
Bo skoro Rocket i Tia odeszli, wkrótce nie będzie komu grać. Że nie wspomnę Artegora, który czepia się wszystkiego.
Czy teraz to jasne?
Jesteśmy drużyną. Możesz na mnie liczyć. Nigdy cię nie opuszczę.
Wiem o tym, May. Ale gdybyś mnie opuściła, to Sonny by cię dla mnie wyśledził. Widzisz, czasem przydaje się pirat w rodzinie.
Hej!
<laughs>
Zobaczymy, co ten robot nam dzisiaj ugotował. O, wreszcie zdecydowałeś się gotować dla ludzi.
To dziewczyna, nie ja. Rzucam to. Zaprogramowano mnie do naprawiania maszyn. Jestem mechanikiem.
To najlepszy posiłek, jaki jadłem.
Naprawdę przepyszny. Możesz zostać z nami ile zechcesz.
Podziękujcie mojej niani Stelli, to ona wszystkiego mnie nauczyła.
A potrafi naprawić turbinę w czasie lotu? A ja potrafię.
Dzięki, Biggie.
Witam fanów futbolu. Technoid przypomina, że nagroda za Sonnego Blackbonesa wynosi 4 miliony jednostek.
Ach, wszystko mnie boli. Czuję nawet włosy. To był intensywny trening. Artegor wcale nie jest taki zły, prawda?
Jest dość problemów bez niego, a z nim więcej.
Dopóki nie poszczuję Sineda na nas. Dobra, lecę do Yuki, dać jej trochę rad na temat gry w ataku.
<laughs> Oj tak.
Puk, puk.
A! Przestań! Przestraszyłeś mnie, trenerze.
Przepraszam, nie chciałem. Przyszedłem do kapitana, do D'Joka.
Ależ proszę bardzo, ja stąd znikam. To do zobaczenia.
Co chcesz mi powiedzieć?
Nie podoba ci się, że jestem nowym asystentem trenera, bo w przeszłości się poróżniliśmy.
I co? Mamy się pogodzić?
W młodości byliśmy z Archem tacy jak ty i Micro Ice, nierozłączni. Marzyciele, ciągle graliśmy w futbol, pewni, że zostaniemy supergwiazdami.
Ckliwe.
Też byłem dzieciakiem z Akiliana, marzącym, by grać w Galactik Football. I tak jak ty, byłem uparty. Nie słuchałem nikogo, prócz siebie. I straciłem szansę. Słuchaj mnie, a może ci tego oszczędzę.
Czemu miałbyś to robić?
Jestem tu, by wam pomóc i może przy okazji odkupić jakieś swoje winy. Rozumiesz to?
Co tam? Jem rosół.
Zawsze będziesz dzieciakiem z Akiliana. Nie zapominaj. Czekam na treningu.
To nie będzie łatwy orzech do zgryzienia.
Spróbujemy bez dziadka do orzechów. Skontaktuj się z nim.
Ale Sony...
Zrób to.
Jesteście w strefie ochronnej więzienia Technoidu 851. Przedstawcie się, bo was zniszczymy.
Jestem Sonny Blackbones, najbardziej poszukiwany pirat. Przybyłem oddać się w wasze ręce.
Co?
Sony?
W następnym odcinku.
Wygląda na to, że Rocket nie wystąpi w dzisiejszym meczu.
Ti też nie widać na boisku.
Macie skoncentrować się wyłącznie na meczu. To są